Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Dom od Zera. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak ja mam zaszałowane swoje ławy fundamentowe, jak są zazbrojone i na jakim sprzęcie pracowałem. Dzisiaj jesteśmy przy moich ławach fundamentowych, jeszcze nie zalanych betonem, ale tutaj widzicie zaszałowane i zazbrojone. Pokażę Wam w tym filmie, jak ja to wszystko robiłem, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka.
Tak, dzisiaj musiałem wylać tak zwanego chudziaka, chociaż nie jest to chudziak, tylko wybrałem beton B20 jako stabilizację podłoża. Można było kupić chudziaka, ale chudziak akurat tu, gdzie ja kupowałem, był tylko 10 zł tańszy niż beton B20. Ze względu na to, że było dużo wody, widzicie, że stoi, ta woda była, to wylewając, mimo wypompowania, ale wlewając beton, ten beton wypychał ten nadmiar wody. No i postanowiłem, po uzgodnieniu oczywiście z kierownikiem budowy, że lepiej wylać beton B20 jako stabilizację podłoża. I tu możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Chcę Wam też się pochwalić czy powiedzieć, że tutaj te wszystkie wykopy wykopałem samodzielnie przy pomocy mini koparki. To jest koparka z Chin, nazywa się Yuchai YC18-9. Mini kopareczka, niecałe 2 tony, 1950 kg. Ja sobie te zęby, które są w tej łyżce, wymontowałem, zdemontowałem i miałem gładką. I tych zębów nie miałem, kiedy kopałem.
I tutaj widzicie częściowe deskowanie. No niestety taki materiał, taka glina, więc gdzie trzeba było, to jest deskowanie podwójne. Na dole wylany tak zwany chudziak, ale w moim wypadku beton B20, a ławy będą zalane betonem B30, ława szerokości 60 cm i wysokości 40. No w jednych miejscach musiało to być właśnie wysoko, tak jak tutaj zaszalowane. To jest taki sposób szałowania tradycyjny, stary. Może i pięknie nie wygląda, ale ma spełnić swoje zadanie.
Wszystkie prace tutaj te ziemne wykonuję przy pomocy niwelatora. Akurat ja mam taki niwelator jednoosobowy, bardzo prosty, jedna płaszczyzna, akurat NIVEL System. I tu jest taka łata z takim odbiornikiem, więc nawet kiedy słońce świeci, możemy sobie to wszystko tutaj robić. Dlatego, że ten odbiornik nam odbiera sygnał z wiązki laserowej i można to wtedy wszystko ładnie wypoziomować jednoosobowo. Nie trzeba mieć drugiej osoby. Można po prostu sobie ustawić. Ja też w którymś filmiku tu pokazywałem, jak obsługiwać ten niwelator, więc zapraszam serdecznie do tego odcinka.
Jak tutaj widzicie, mam stal FI 12, pręty 12 metrów długości, żebrowane oczywiście. Dodatkowo mam pręty FI 10 i FI 8, również 12 metrów i gotowe strzemiona. Już takie kupiłem, dlatego że dużo czasu i energii musiałbym stracić na wyginanie tych prętów, tych strzemion. Możecie to zrobić samodzielnie. Tutaj przygotowałem sobie tak zwane szubienice do zbrojenia, po prostu na wysokość dobrą dla mnie. Mam przygotowane takie miejsce do wiązania tych wszystkich moich zbrojeń, można powiedzieć. Jeden pręt sobie przymocowałem, żeby on sobie tak leżał. Naznaczyłem odległości co 25 cm, bo w tych dużych koszach akurat takie mam odległości tych strzemion. Kładę tutaj 4 pręty na równiutko, nawet nie muszę odznaczać, chociaż można odznaczać jeszcze tutaj jakimś markerem, sobie zaznaczyć 25 cm, ale jeśli tutaj są widoczne ślady, to de facto tyle tam centymetr, to nikomu nic się nie stanie. Do tego drut wiązałkowy 1,2 mm przygotowany. I metoda wykorzystująca właśnie te szubienice, czyli ten stół i taki sposób wiązania jest taka sama, czy to mamy krótszy odcinek, czy te 12-metrowe, tylko wtedy dobrze mieć drugą osobę, ale to ja to robiłem wszystko sam. Jeśli jest już góra powiązana i te są luźne, to zobaczcie, wystarczy tylko, że zsuwacie swój kosz. Nie wiem, czy to będzie widać wszystko. O, przekładacie. I te luźne są tylko oparte. O, i teraz jest taki motyw, że to one trzymają nasz kosz. I teraz ta sama zasada, czyli rozszerzamy z jednej, z drugiej strony. Zawsze warto to wstrząsnąć sobie.
Wiązać można takim przyrządem, na przykład obrotowym na łożysku. Są takie prawie półautomatyczne ze sprężyną, też go mam, potem go kiedyś Wam pokażę. No albo takimi właśnie kleszczami. Drut do wiązania to jest akurat w moim wypadku grubości 1,2 mm. Taki drut wiązałkowy i ten drut tak zginamy i będziemy wiązać. Ja sobie tutaj ten drut zaplatam tak od góry, pod spodem krzyżuję. Dzięki temu nie przesuwa mi się to jeszcze na boki bardziej. Nie tylko ściąga, ale też krzyżuje. I potem robię taką pętelkę. Tutaj wkładam ten kluczyk do tego. O.
Zahaczam o to i kręcę teraz w prawą stronę do momentu, kiedy poczuję taki opór, żeby nie przegwałcić, bo jeśli za bardzo to zrobimy, to on się po prostu złamie. To po prostu to zaginamy, żeby się potem nie skaleczyć gdzieś, nie łapać o ubrania. I tutaj o, zahaczamy tak i kręcimy. Czujemy opór, przestajemy. I tutaj mamy takie ładne związania. Ja wcześniej sobie oczywiście to rękami tutaj wiążę, palcami, żeby to szło mi tak trochę mechanicznie, tak trochę taśmowo. Nie robię za każdym razem, że drut i od razu kluczyk i wiążę, tylko tak po prostu robię to taśmowo, że najpierw druciki, a potem skręcam, o, przyciągam. Gdyby się okazało, że któryś wam tam puszcza ten drucik, to warto to poprawić. Nie zostawiać takiej fuszery jakiejś, tylko poprawić, dowiązać drugi, bo to nam ma trzymać.
Tu. I teraz o, tu łapiemy i trzymamy. I to zaginamy. I jest zawiązane. Można długi wziąć. O. Tutaj ciasno. Można nawet spróbować skrzyżować. O. Składamy na pół. I pamiętajcie tylko, żeby to robić ciasno. To znaczy tutaj ciasno, o. Wkładamy, jak jest wystarczająco długi, to o. I czasami on się uleci, czyli warto to poprawić. Tutaj ważna informacja, że kiedy wkładacie już kosze, to potem trzeba je podnieść. Jeśli tutaj mamy ławę o wysokości 40 cm, A tutaj te strzemiona i te nasze kosze 30, czyli 5 cm z każdej strony musi być beton, czyli od spodu możemy sobie czymś podkładać, albo podczas betonowania, kiedy jest nas więcej osób, kiedy beton będziemy zalewać tym betonem, tym koszem będziemy go podnosić na tą mniej więcej wysokość tych 5 cm i wtedy nie będzie potrzeba żadnych podkładek, też tak się robi, albo zastosować różne podkładki pod zbrojenie. Możemy na przykład kupić sobie takie podkładki betonowe wysokości 5 cm, ustawiać je na podłożu i tutaj będą te druty przychodziły. Są też takie różne dystanse, akurat to praktycznie jest do zbrojenia płyty stropowej, dlatego że to jest akurat niewielki wymiar, mniej więcej od 2 do 4 cm, w zależności też jak to obrócimy. Też są takie plastikowe możliwości. Albo jeśli Wam zostało jakieś resztki, na przykład kostki brukowej, betonowej, tutaj są jakieś wybrakowane, one są różnej grubości, 4 cm, 5, 6, w zależności też jakie potrzebujecie.
Tak, pierwszy etap betonowania już za nami. Koparka też nam pomaga, ta mini koparka Yuchai. Nam, czyli mnie. Słońce grzeje, więc trzeba je polewać wodą, żeby nie doszło do tak zwanego spalenia betonu. Beton B30 wymaga, jak każdy zresztą, ale ważne, aby to podlewać bardzo często. My to podlewamy 10 razy co godzinę. 10 razy w ciągu dnia. Tutaj mój tato. Tato Szczepan podlewa. Polewa normalnie, polewa, wszystko mokre. A tato nie jest taki stary, ma dopiero 77 lat przecież. Podkład zrobiony. Podkład pod papę. Pomalowałem. Dzisiaj kolejny czas, dzień układania izolacji poziomej na ławy fundamentowe. Ja je zabezpieczyłem, te ławy, takim środkiem gruntującym. Chociaż jeśli zdecydujemy się, ja tak uważam, jeśli zdecydujemy się na klejenie papy na ciepło, a jest to możliwe z tego co wiem, tylko na suche ławy, nie na mokre, klejenie tej papy do podłoża albo za pomocą lepiku na zimno Wtedy mogą być ławy trochę wilgotne, dlatego że tutaj ten lepik może być stosowany na zimno. Gdy macie suche ławy, to wydaje mi się, też konsultowałem to z różnymi osobami, że w ogóle nie trzeba by było stosować tego podkładu. Dlatego, że ta substancja, ten lepik zawarty w papie, gdy go podgrzejemy przy pomocy butli gazowej tego palnika, to ona, jak będzie rozgrzana właśnie ten lepik, to on zwiąże się najlepiej z tą ławą, ale tak jak powiedziałem, suchą, z tym betonem.
To wszystko. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.